Zostajemy przyjęci przez Lecha Wałęsę, który po krótkiej rozmowie, yy, znaczy właściwie te główne rozmowy już się odbyły, bo on przecież te pierwsze rozmowy przeprowadził z Gieremkiem Mazowieckim, w wyniku czego nas zaproszono, no ale później przybywamy tam dużą gromadą, no trzeba by tutaj wyliczyć, kto z nas tam był. No przy, myśmy w grupie przyjechali tak: Kowalik, profesor Kowalik, Bogdan Cywiński, yy, Waldemar Kuczyński i ja. Do tego dołączyła się zupełnie niezależnie, prawda, ale z dużym rozmachem Jadwiga Staniszkis i jeszcze był chyba taki prawnik pan Hübner, który zresztą dość szybko, jak doszedł, jak stwierdził, że my jesteśmy jednak zaproszeni przez strajkujących, a jemu się wydawało, że jesteśmy proszeni również przez władzę, jak się dowiedział, że my tylko od strajkujących, to on natychmiast się wycofał i, tak powiem, po prostu nie, nie zaangażował się w to, a był zaproszony jako prawnik do tego naszego zespołu doradców, ale się z niego wycofał. No i nas było też ta dziesiątka, jakkolwiek początkowo nas było sześciu czy siedmiu z Jadzią Staniszkis, która, że tak powiem, była tam sua spontes, z własnej, z własnej woli inicjatywy, a dołączyło jeszcze trzech naszych kolegów, mianowicie Janek Strzelecki oraz profesorowie Stelmachowski i Stembrowicz. Układ był właśnie dość szczególny, bo na te dziesięć osób tego zespołu ekspertów oficjalnie zaproszonego i przyjętego przez Międzyzakładowy Komitet Strajkowy było pięciu członków Klubu Inteligencji Katolickiej. To Mazowiecki, ja, Stelmachowski, Stembrowicz i kto był jeszcze piąty? O Jezus. A, i Cywiński. Nas pięciu było. Bardzo ważny był prymas. Tutaj mogę dodać coś o siebie, bo też troszkę brałem w tym udział. Mianowicie wtedy, kiedy Wałęsa mówił o sobie jako ojcu narodu, to jest wtorek, zbiera się konferencja episkopatu i podejmuje pewne decyzje, a prymas wygłasza przemówienie, które jest transmitowane przez telewizję i wzywa robotników do powrotu do pracy, co wywiera przygnębiające wrażenie na robotnikach. Pamiętam, świetnie roz, rozmawiamy w Stoczni właśnie z Andrzejem Gwiazdą, wtedy z tymi robotnikami, prawda, coś tutaj niedobrze, prymas wzywa do zakończenia strajków, prymas apeluje do robotników.
W tym momencie, bo przedtem łączność była przerwana, następuje, tak powiem, przywrócenie łączności z Warszawą. I ja dzwonię do księdza Alojzego Urszulika, żeby dowiedzieć się, jak to jest. I wtedy ksiądz Alojzy Urszulik odczytuje mi fragmenty uchwały Konferencji Episkopatu, w której Konferencja Episkopatu podtrzymuje czy popiera ideę, prawda, propozycję, inicjatywę niezależnych związków zawodowych. W związku z tym ja to ołówkiem, prawda, na, kawa- na kawałku papieru, on mi dyktuje tekst tego punktu, ja to porywam, pędzę na salę posiedzeń, prawda, plenarnych Komitetu Strajkowego i odczytuję im, prawda, uchwałę Konferencji Episkopatu, która podtrzymuje nasze postulaty. To, że trzeba pracować, że trzeba, prawda, uzgadniać, że trzeba coś tam się porozumieć, to wszystko jest zrozumiałe, ale tutaj episkopat nas popiera. No. I ludziom spada kamień z serca. No rzeczywiście episkopat jest z nami.